Więcej.
Dlaczego Niemców?
Dobra, zróbcie się go... Zróbcie się gotowi, idziemy na wojnę, Wehrmacht wzywa.
Poczekaj, poczekaj, jak się w ogóle, jak się w ogóle ta gra nazywa?
Ja nie chcę być Niemcem.
Jak się ta gra nazywa?
Y, y, Genero...
Heroes and Generals.
Dokładnie, i teraz idziemy na wojnę.
Bohaterowie i generałowie.
Tak.
Jesteście teraz bohaterami.
Bohaterowie i genera- generałowie.
Gen...
Idziemy na wojnę, właśnie teraz tutaj z,
Das wojna.
Tak, a bohaterowie giną.
z Maxem i, i Marcinem będziemy walczyć o życie i śmierć.
Dobra, ja, ja czekam aż... <clears throat> Tak. Zróbcie się gotowi. Alright.
Dobra, z pięć sekund oczekiwania, więc niestety Max trochę poczekamy sobie.
Oh my god.
O, już trochę ponad. To nie wiem, czy w sumie znajdziemy meczyk.
O, nieładnie. Odblokowałeś pistolet maszynowy. O, fajnie.
Widzisz? Odblokowałeś pistolet maszynowy, ale spoko, wiesz co, on jest na bliższe dystanse takie.
Widziałeś?
Kar jest fajny, tylko że bardziej na bliski dystans niż na daleki na przykład.
Ale... No, no, no. Nie no, ja mam tego. Pewnie będę miał Mausera teraz, tak?
Mamy, po... Mamy potyczkę w wiosce.
M jeden G.
No, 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 zobaczymy jak pójdzie, no.
Dobra.
Ale ostatnio takie akcje robiliśmy z Marcinem, po prostu super.
<laughs>
Tylko mówię, trze trzeci level i lecimy na wojnę, bo na razie to taka, wiecie, przechadzka będzie.
A gdzie ja, ja nie widzę swojego levelu. Gdzie, gdzie tu widać level?
Menu.
W menu masz.
My jesteś.
A, pierwszy mam, widzę.
A, ciężarówka jest! Ciężarówka! Szybko do ciężarówki!
Poczekajcie, poczekajcie, mnie, mnie jeszcze nie ma.
Ej, a mi się jeszcze wczytuje, nie wiem.
Mi też.
No koleś, nie spierdalaj mi ciężarówką. No nie spierdalaj!
Okej, ja już, ja już jestem, odrodzę, odrodzę się zaraz. A,
A mam cały czas, a ja mam
Dobra, ja,
widzę właśnie.
na przykład cały czas wczytywanie gry.
Ja, ja już jestem, tylko muszę się odrodzić, okej.
ja też już jestem.
A ja mam wczytywanie gry.
Dobra, jestem. Poczekajcie. Hello.
Gdzie jesteś, Max?
Poczekajcie chwilę na mnie.
Co to było?
Jest! Chodź, chodź na rower.
A, to we dwóch można?
Nie wiem, szczerze mówiąc, czy...
Tak, siadaj.
Jest. <laughs>
Ej, poczekajcie chwilę, no kurczę, coś się zacięło mi gra.
Czekaj. No czekamy!
Nie mogę, nie chcę mi się, wczytywanie gry jest i nic się nie dzieje.
O, nieładnie. Gości może być jeszcze. Tam gościu jeszcze jest.
No to chodź tutaj.
Po prostu super, zaczynam wojnę od trzysta minut po akcji już.
Dobra, dziabnięty, dziabnięty, dziabnięty.
Jestem na wojnie, zajebiście, jestem strasznie
<laughs>
Nie,
zdenerwowany w tej chwili.
Przejmujemy? Przejmujemy bazę?
Bladii, super.
Przejmujemy, tak?
Tak, przejmujemy. Jak tu, jak tu stoimy, to przejmujemy.
Jestem wkurwiony w tym momencie, ja pierdolę, po prostu...
Bladii, wi widzimy cię. Widzisz nas?
Jesteś, jesteś, Bladii.
Ale jestem wkurwiony po prostu, ile już gracie, to już nie wiadomo jak długo.
Spokojnie!
Strasznie się zdenerwowałem.
Gdzie?
Dopiero przejmujemy pierwszy...
Dwie minuty może jesteśmy w boju. To,
Więc właśnie. Czekaj, Max, muszę się przyjąć.
Ale jestem zły, dobra, gdzie jesteście?
to, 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 to tą złość weź ten.
Tutaj, w tej bazie B. W bazie...
Tak,
Na Niemcach wyrzuć.
Na Niemcach, na nie...
złość, jestem... Dobra, gdzie jesteście?
Jesteśmy w... B.
Jesteśmy w tym budy w budynku B. O, widzę gościa!
Zapierdalaj.
Zdjęty. <laughs>
No, zamiast od początku tej wojny z wami grać, to kurwa się
Dobra, czy...
Mamy, mamy już bazę, dobra, lecimy dalej.
jakiś cyrk dzieje.
Mamy bazę.
Mamy wszystkie bazy. Świetnie, teraz to teraz bronimy tej bazy.
Nie, nie. C, C jest dopiero przejmowana. Pomóc C.
A, nie, nie, nie.
Och, i zaraz, i zaraz dojdzie do takiej sytuacji, że właściwie
Ej, zabił mnie jakiś koleś.
Zabił cię?
ja nie zdążę...
Ej, uważaj, jakiś koleś. Tak, jakiś tam idzie koleś.
Ale w domu?
Nie, gdzieś tam na polu jest. Mnie ściągnął.
Zaraz wygracie wojnę, co nie, a ja nawet jeszcze w dołu ten nic zrobić nie zdążyłem.
Dobra, jadę do punktu B. Gdzie jest Bladii, się wezmę na podwózkę. Rowerkiem moim.
Nie, nie widzę nikogo tutaj, Marcin.
Max Playera widzę za to.
Dobrze.
O, jest, widzę kolesia.
Gdzie jest?
No jestem za tobą, Max Playerze.
Wow! A, ty Bladii.
Nie strzelaj we mnie, no. Musimy bronić tego miejsca. Boże, jak jestem...
To już idę do was.
Ale tak po prostu mi to te, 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 te świryngi z, z... No zdenerwowały mnie, no nie powiem.
Dobra, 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 spokojnie.
A, nagry a nagrywasz, Bladii?
Tak, jedzie, jest ten Niemiec.
Gdzie?
Napierdalaj.
Jest martwy, więc ten.
Jest, dziabnięty, pięknie. Ej, kolejny jest, kolejny jest.
Kurwa, zjebałem się, więc nie widzę.
Wow!
Tu.
Chyba cię pierdolą od czegoś.
Panzer, wchodzę! Wchodzę do budynku!
Szybko, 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 Go, gościu jest po...
Jestem!
Uważaj, uważaj, po twojej prawej będzie, po twojej prawej będzie.
Ojej! Gdzie?
Gdzie mo po mojej prawej?
Mówię do Marcina.
Aha, dobra.
No nie, chyba zginął, chociaż sam nie wiem. Gdzieś tutaj? Gdzie, właśnie tu gdzie patrzysz, tutaj szedł, ale chyba zginął. Nie, idzie, idzie
Ej, a tu jak się przeładowuje.
Jest, jest!
tam, idzie tam!
Tam leży jakiś kurwa mi zajebał.
A, no tak, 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 tak.
Leży przy drodze.
Chyba nie, kurwa, coś rzucił jakiś.
Do, do mnie też strzelił.
Zajeb śmiecia, mi zajebał.
Do mnie też strzelił, uważaj. Spokojnie, spokojnie.
Jest, zabiłem jednego.
Zajebał już.
Zabiłeś go?
Tak, zabiłem, tylko jakoś dziwnie, bo ja strzelałem przez szczelinę w tym. W murku i jak jakby nie trafiało w żołnierzy. Ale tak, zabiłem.
A ja zginęłem, kurwa.
Są tam, są tam, w
Spokojnie, spokojnie.
Jadę.
krzakach się czają.
Kogoś tam widziałem, no.
Tak, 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 tam jest ich stado całe.
Czekają na okazję. Nie, spokojnie, musimy to wyczekać. Niech oni tutaj wejdą.
Jest kolejny zdjęty.
Dawaj go, dawaj go.
Jest jeden na rowerku, tu od prawej będzie, Max, uważaj, od prawej będzie ci na rowerku.
To ja jadę. Ja jadę na rowerze też.
Widzę go, widzę go.
Objeżdżam ich trochę. Będę w lesie kampił.
Zdjęty? Nie, nie zdjęty.
Te... Gdzieś tu miałeś na prawo, widziałem, że na rowerku jechał, co nie?
Aj! Ściągnął mnie!
Gdzie jest?
Skubany.
Chodzi do punktu.
Eee, wchodzi do budynku już, uważaj, Bladii. Jak jesteś na górze, to on wchodzi.
Jest, widzę, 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 że jest był w budynku.
No, dawaj, zdejmuj go, zdejmuj go.
Tylko poczekaj, no muszę, wiesz, on się tak ustawił.
Czekaj, następni tam biegną.
Wy, jest...
Zabiłem go.
wy, jesteście, wy jesteście pod B, tak?
Tak, tak, ja...
Ta, pod B.
Dobra, lecę do was już. Już do was.
Ej, kurwa, ale ze mnie snajper. I wybuchłem w końcu.
Jadę, jadę do was rowerem.
<clears throat> I w końcu wybuchłem. Widzicie, dołączyłem się późno, cztery zabójstwa już, czterech ziomeczków załatwiłem.
Heee. O kurde, rozwalony most! No!
Uff, jeju. Po prostu wojna.
Marcin, poczekaj, już idę.
A, bo widzę Niemcy.
Tak to jest, jak się po prostu dołączyć w trakcie wojny.
Co tu jest? Co tu się stało? O Jezu, widzę zwłoki latające.
Dobra, czyli krótko mówiąc, naszym zadaniem ogólnie jest tutaj sobie przejąć te wszystkie trzy punkty i tam je przez jakiś czas utrzymać.
Tak.
Tak to mniej więcej wygląda.
Marcin, cofnij się troszkę.
Tak.
E, I jak to jest? Chodzi o
Czemu?
Przed tobą jest gościu, przed tobą jest gościu zdjęty, dobra.
to, żeby... Ej, B nam przejmują.
Bo rzuci- rzuciłem granat do budynku.
Spokojnie, spokojnie. No to my jesteśmy, my idziemy do B właśnie.
Uważaj, nie wchodź tam, Max.
Ej, i właśnie, to chodzi o to, żeby ten pasek, jak jest na górze, jakby do
O kurwa, chodź.
O!
końca poleciał, tak?
Tak.
Ej, kurwa, w ogóle rowerkiem yy, wpieprzyłem się w ten, w, w rzekę.
Tak, po prawej stronie, po prawej stronie są.
Ej, tutaj gościu jest!
Jest tutaj, jest!
Gościu w budynku! Aaaa!
Zajebałem chuja.
<laughs> O!
Ale w sumie jak jest się już w budynku, to łatwo, fajnie bronić jest ten, się ukryć.
No ale gościu, gościu był w budynku, więc trzeba uważać.
A, granatem! Fuck! Czterech, czterech mi weszło, kurwa, <laughs> nie miałem szans.
No.
Jednego trafiłem.
Dobra, trzeba teraz zmasowany atak zrobić, pany.
Kurwa, biegną tu. Jest.
Dobra, przejęli nam B, trzeba iść do B.
To jest.
No patrz, ja w niego strzelam, cały magazynek i chuj, chuj. Trzech tam było aż.
Bo trzeba w głowę! Bo trzeba w głowę!
Trzeba w głowę, tak, trzeba celować w głowę, Bladii.
No trzeba celować w głowę.
To jest jak, jak na...
Jak biegnie sobie gość, to nie tak łatwo wcelować jest w głowę.
No nie jest.
O, widzę cię, Max, ja sobie jadę rowerkiem.
Ej, idą tam, idą tam.
Gdzie? Widzę.
Dobra, kurwa, na, na, na ten, nakurwiam. Siadaj. Nie macie tu.
A, aj, zdjęli mnie. Cholera, dobrzy są.
Ale dobrze, dobrze, ja widzę was w ogóle z daleka bardzo, a nie wszystkich tak widać.
Kurwa, też mnie zajebały. Pan, ale biegną nam do bazy.
Kurde, dobrzy są teraz.
Biegną nam do bazy,
Ej, a
Biegną do bazy.
więc...
Do której?
dla, powiedz mi, Max, czemu niektóre napisy są żółte, a niektóre są zwykłe?
Do naszej!
Nie mam pojęcia.
Naszych żołnierzy.
Nie mam pojęcia, powiem ci szczerze.
Nie wiem. Ej, oni tu zaraz będą w naszym respie, nie? Więc także trzeba się przygotować do, do obrony.
W naszym re... A to po cholerę oni do naszego respa iść.
Ale idą, idą, widzę ich tam, są w tych krzakach wszyscy, gdzieś tam.
A, widzę jak biegną, przedzierają się przez komi, jebańce.
Wow!
No, rzucają te moździerze, strzelają, ja się w krzakach ukrywam, mam nadzieję, że mnie nie zobaczy, ale są tu.
Dobra. Dostał.
Kurwa, i nie wiem, i ja go nie zabiłem, ja pierdolę, no po prostu strzelam się tu, przemęczam i tak nie zabijam.
Dobra, musimy zdobyć tą, tą punkt B w końcu.
Jest, zabiłem, trzy strzały eleganckie.
Zabity, zabity, zabity.
Podchodzą, podchodzą, dobra, przeładuję.
Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Osłaniajcie mnie!
Jesteście tu obok mnie?
Kurwa, gran- hand granatę!
No właśnie, kurwa, no znowu granat i znowu odleciałem w ogóle w kosmos.
Jakiś... Ej, gościu jest w wodzie, ej! Przy mostku! Ej, przy, przy tym mostku jest kolej w wodzie.
Gdzie?
No zaraz jak przyjdziesz teraz koło...
A jest! Jest, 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 jest. Zabity. Nie, nie zabity, fuck.
Dobra.
Nie zabity, nie zabity, nie zabity.
Biegniemy.
Siedzi tam, siedzi tam, uwaga.
Dobra, jadę rowerkiem tam. Granatem tam jebnij.
Kalbi, zaczekaj, no wsiądę do rowerku, no u ciebie!
Dawaj!
Pędź, szybko, cała naprzód!
Dawaj, jedziemy!
Zdjęty, zdjęty, dobra, gościu zdjęty, ale oberwałem
Musimy ten
Nadjeżdż
mocno.
punkt B przejąć.
nadjeżdżamy.
A jedź może jakimś lasem, czy coś takiego.
Tak, tak. Lecimy do B, lecimy do B, chodźcie.
Spoko.
Bo ty jedziesz drogą główną i nie wiem czy... Ej, kurwa, twój plecak w ogóle zasłania mi całą drogę.
No już zjeżdżam.
A tak lepiej.
Widzę kolejnego, widzę kolejnego, przed wami jest.
Damy!
Dobra, dobra, po okrężną drogą i od flanki zajmiemy, zajmiemy ten budynek, dobra?
Oberwał, ale...
Tak jest. Mieliśmy gospodarstwo, dobrze.
Bo Niemcy się kurwa za bardzo ten, roz, roz, roz ten, rozpierdolili i teraz musimy ich trochę ten.
Tylko ja tamtego nie zabiłem, więc on gdzieś tam będzie.
Ej, wpierdolimy się do środka i przejmiemy ten budynek. Dobra, ja wysiadam już.
Gdzie on jest?
Ja też.
Trzeba, bo gdzieś tam jest.
Granatem!
Idziecie tam?
Musimy to...
Dobra, lecimy, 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 lecimy,
Tak, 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 wpierdolamy się
A.
lecimy, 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 lecimy.
do środka.
Uwaga, granat!
To ja rzuciłem.
Kurwa, rzuciłeś i mnie chyba zraniłeś.
Wbijamy, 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 wbijamy.
Granat poszedł tam do środka.
Ja też, ja też rzucam, uwaga.
Przecież tu kurwa nikogo nie ma, ja pierdolę, no zamiast zająć...
No ale to taki, wiesz, to jest takie, no.
Wojskowe.
Dobra, suwa się, ja idę na górę.
Dobra.
Okej.
Ja też.
Dobra, lećcie na górę, ja zostaję na dole.
Niemcy przejęli posiadłość, jebane szwaby.
No ale to, ale my teraz przejmiemy im. Dobra, ja to osłaniam.
Przynajmniej jedną. Ej, do tamtej strony będą prawdopodobnie iść, co nie? Pilnuj, uj, idą tam od tamtej strony zazwyczaj jadą, bo tam jest ich baza z tego co się orientuję.
Tak.
No,
Bo ja, tu, ja,
Ja tu gdzieś się...
mamy, mamy ten.
ja, ja tutaj obserwuję, spokojnie.
Musimy to bronić, bo oni zaraz będzie szturm, co nie?
Tak, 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 zaraz będzie szturm pewnie. Spokojnie.
Jedę tutaj w krzaki. Idę, idę tutaj w krzaki.
Ja się tu, ja się tu usadowię przed wejściem.
Idę tu w krzaki się tutaj wpierdolić.
No i co?
Ja tu pilnuję.
No jakoś tak spokojnie jest na razie.
No.
Na razie.
Wyluzuj, wyluzuj, wyluzuj. O, widzę cię, Marcin, jestem po twojej lewej.
To widzę też.
Dobra, i to, to jest dobry spot.
No i zauważcie, że niektórzy są wrogowie, w sensie nasi są na pomarańczowo, a inni są na niebiesko.
No wiem, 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 widzę. Dobra, tamtego gościa ściągnęli, więc idą z tamtej strony na pewno.
Tu się kładę w krzakach. Mam gra- handgranatę.
Dobra, ja jestem cały czas... Ja jestem w okopach.
O, zauważono nieprzyjaciela, czyli właśnie z tamtej strony.
Jest! Jest z tamtej strony, no.
Gdzieś tu czasami oni się w lesie ukrywają, co nie? I ciężko ich wypatrzyć. O, widzę, widzę.
Jest, idzie, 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 idzie.
Idzie lasem, widzę gnoja.
Ja też widzę.
Ostrzał!
Jest na rowerku!
Marcin do ciebie jedzie z rowerem.
Tutaj widzę.
Jest za tobą, jest za tobą!
Pa padł już, zabiłem jednego.
Gdzieś tu na rowerku jechał,
Zabiłeś go, dobra.
A ta, ta, ale tam w lesie jeszcze jeden jest.
skubaniec. Jest jeden w lesie.
Zabity!
Jest, leży. Ja schodzę niżej, bo na górze jest zbyt niebezpiecznie.
No, no. Chodź tu, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Jestem zbyt widocznym celem.
Bladii, chodź do mnie na dół.
A gdzie ty jesteś na dole?
No, zobacz sobie wskaźnik.
Tutaj jesteś, dobra.
Ja tu mam dobrą kryjówkę nawet w tych krzakach.
Tak, tak, dobrze, stój tam, stój tam, no. My tu też widzimy, gdzie... E, chyba gościa widziałem. Nie, to tylko ruch.
Jest, strzela! Od... Ach, dostałem! Ja w środku dostałem. Muszę do jakichś krzaków.
W środku jest?
Nie, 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 nie ma go w środku. Że w sensie byłem w środku i dostałem.
Hej! Jest, przede mną był gościu! <laughs> Zabiłem go, dobra.
Jest, tak?
Idzie, idzie kolejny, jedzie rowerem.
I, idzie, nie, idzie Niemiec.
Dobra, muszę się kurczę gdzieś tam w krzakach ukryć, bo po prostu
Aj, ściągnął mnie! Po mojej lewej, Marcin.
Jednego...
jak jestem...
Po twojej lewej też będzie, ściągnął mnie.
Widziałem. Jednego zajebałem, a drugi tu widziałem jechał. Jest tutaj.
Ale przed tobą, ale po mojej lewej mnie ściągnął, więc po twojej lewej też ktoś jest.
Spoko, spoko, zaraz to...
<clears throat> Jadę już do was.
Kurwa, znowu wpadłem do rzeki i nie mogę rowerem przejechać.
Koleś mnie minął, przyszedł obok mnie, nie zauważył mnie z pancerfaustem i chuj.
Bardzo dobrze.
Go zajebałem. <laughs> To przebiegł koło mnie,
Tak? <laughs> Troszkę taki kamper, ale, ale skuteczne. <laughs>
No, grunt, że skutecznie.
Tak.
Przydał, wiecie co by tu się przydało? W ogóle jakaś taka snajperka i tak z daleka zdejmować wszystkich przeciwników. To byłoby coś.
Oj, nie wiem, nie wiem. Ciężko mogą być snajperką.
jedzie rowerem kolejny.
Ja już jadę do was.
Kurwa daj, bo tam już pięciu.
Już jestem, już jestem. Przyjechałem.
Uważaj, tam w środku chyba są.
Na rowerach tu przyjechali.
Trzeba rzucić tam... Czy w środku nie?
Spokojnie, spokojnie, jestem już na pozycji.
Jest tutaj w ruinach zaraz. Rzucaj granat, chcę rzucić, uwaga!
A! Ty, gościu wszedł do budynku. Fuck, zabił mnie i jest w budynku.
<clears throat> Rzuca granat, Kalbi, uważaj! Jest przed budynkiem.
Marcin, do budynku rzucaj granat, jest tam w budynku.
O. Rzuciłem. Kurwa, nie trafiłem.
Dobrze.
Patrz!
Gościu...
Aj, zajebałem! Stał tutaj przede mną, go zajebałem.
Kurwa, no nie widzę gość.
Eee...
Dlaczego? Jaki odporny, ja w niego tyle tutaj już, wiesz.
Kurwa, zajebał mnie.
Zarąbali cię?
Pierdolę.
Nie, mnie nie zarąbali, ale jest jeden chyba w budynku, z tego co mi
Tak.
Dobra, to ja jadę do ciebie, Bladii, ale z jakimś,
się wydaje.
Ja też już jadę.
z jakimś randomowym gościem wsiadł mi na, na bagażnik.
No i dobrze, no.
Jest na górze, jest na piętrze.
To musimy tam wbić, musimy tam wbić.
Jest na piętrze. Jakby tak rzucę, postara, dobra, postaram się rzucić granat ogólnie.
Jadę już, jadę, ja wasze wsparcie.
Dobra.
Ja na jakichś krzakach zakampi, bo cię chuje nie widzą.
No spokojnie, spokojnie.
Bo to da się sam wypatrzyć kogoś, nie?
Go, gościu jest na górze, tak? Mówisz?
Tak, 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 jest na pierwszym piętrze.
Dobra, ale zrobił jakiś dymek.
Jest ich tu od chuja!
Od chuja, dobra, to, to granat.
Kurwa, mać.
Granaty, granaty trzeba rzucać. Sru.
Od chuja jest ich.
Zabiłem jednego.
Wow!
Oni, ja się w ogóle... Ja się chyba tak w krzakach ukryłem, że w ogóle oni mnie chyba nie widzą, kurwa, wiesz?
To bardzo dobrze.
Bo zdejmuję już któregoś z kolei.
Jest, widzę, widzę gościa, widzę. Dostał. Ale ciężko ich wypatrzyć tutaj.
No strasznie, cały czas tu ci tu jeszcze wybucha.
Zwłoki latają.
<laughs> Widzę Niemca.
Nie! Strzela, strzelają do mnie.
Do mnie też zabili mnie w końcu. Ale kurczę, tak się, wiesz, tak się ukryłem, że... Ej, mam jedenaście zabójstw, jestem pierwszy w ogóle na liście.
Tak, zajebałem kolesia.
Jestem w ogóle pierwszy na liście, elegancko mi idzie. Ale mam zerowy poziom chyba.
Dziabnięty, pięknie.
Pomocy, bo potrzebuję wsparcia.
Ja jestem przy tobie.
Ej, czemu ten... Y, wszyscy macie tą rangę jeden, a ja mam rangę zero? Tak jakby.
A, strzela do mnie, chuj.
Zabity kolejny.
Właśnie ten, co do mnie strzelał. Ała! Kurwa, strzela ktoś do mnie.
Uważaj, jest cały czas na górze ktoś. Musimy tam przebiec, Marcin.
Kurwa.
Jest, jesteś tam gdzieś?
Kurwa!
Dobra, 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 zaraz ja już do was dołączę.
Trzech mnie zaszli z trzech.
O kurde.
<clears throat> Dobra, jadę tam.
Zaraz, to zaraz przyjdą do mnie.
No już lecimy! Mi się laguje.
Musimy obronić, bo tylko, bo patrzcie, ogólnie mamy C i A.
Zaraz przyjdą do mnie. Słyszę ich kroki. Chodźcie szybko.
Jeb, rowerkiem! To jest jazda. To jest wojna.
Zapierdalamy rowerami.
No na rowerkach zawsze wojna była.
No, bo...
Jak myślicie, na czym? O, właśnie na rowerkach się wojna opierała tak naprawdę.
Tak?
No słuchaj, nie, nie masz jeepa ani nic, to to trzymasz jechać. Tylko rower.
Okej, dziabnięty, ale nie przeze mnie.
Kurwa, gdzieś od boku tu pierdol. Tam od boku jest ziomek. Od boku dwóch jest.
No ale jak położyć? Piękne.
Dobra, dziabnięty.
Od boczku tutaj dwóch są.
Przedzieramy się dalej.
Kurwa, jeden pierdolnął od granatu.
Go, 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 do chaty, trzeba wbić do chaty. Jest, jesteśmy w chacie, dobra.
No i co? Poraniłem, poraniłem i ktoś i takich zapierdolił. No po prostu żenada.
<laughs> No ale ty też dostajesz doświadczenie, punkty za uszkodzenie ich, tak? Za asystę czy...
No jak, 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 ty, jak ty strzałem, to head. Idę się tam położyć.
Ale nie, jak trafia, jak trafisz, a nie zabijesz, to za to trafienie i tak masz expa, tak?
Dobra, ja idę tu w krzaki jebnąć.
Dobra, się standardowo tam na mojej kampie.
Dobra, idź, idź w krzaki, Marcin. Oj, ktoś strzelał do ciebie.
A! Tu mi ktoś strzelał.
<clears throat> Ej, ale ogólnie ukrywanie się...
No.
Uwaga, są, jest w lesie jeden.
Po której stronie?
Po lewej.
Jest, jest, widzę, widzę, widzę.
Tutaj jak są te ruiny, jest w, jest w ruinach, jest w ruinach.
Strzelam na oślep, strzelam. Widzę go!
Rzuca granata w waszym kierunku.
Rzucił granat! Wiem, o kurde. Ole, chuj.
Jest kolejny granat, rzucaj na rowerku od prawej, na rowerku od prawej.
Kolejny rowerem. O, po twojej prawej, Marcin. Wbił do domu, wbił do domu.
Jest w domku, uwaga!
Tu do innego strzelam koleś.
Jest, zabiłem go, dobra, jest, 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 dziabnięty, dziabnięty.
Tutaj po prawej stronie jeszcze był jeden.
Uważaj, był jeszcze jeden, nie wiem właśnie czy na rowerku przypadkiem gdzieś tam nie jechał.
Na rowerku podjechał chuj. Rower jest.
No. Znaczy ja tego na
A chuja.
Jest w ruinach jeden, uważa, rzuca granaty, rzuca granaty.
rowerze dziabnąłem chyba. Jest w ruinach?
Tak, w ruinach, tu na, na lewo.
Czekam na niego.
Już go, już go obchodzę.
Niech tu wejdzie. Wow! Kurna, ktoś mnie granatem cia ciachnął. Fuck sake. Muszę się cofnąć, zaraz u was będę. Utrzymajcie się.
Kurwa! Ładuj!
Utrzymaj się, Marcin.
Jest na zewnątrz, po zewnętrznej.
Abym.
Właśnie tam gdzie biegniesz, uważaj, on tam biega.
Kurna, już dwa, dwa punkty mają już.
Kurwa, no nie mogę nikogo zauważyć.
Zajebałem go.
Już do was jadę. Dryn, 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 dryn.
<clears throat> No tak, mają dwa punkty, dlatego teraz tu będzie atak. Na rowerku jedzie.
To trzeba... Z... Nie no dobra, to...
Jest na rowerku jedzie.
To my tylko ten punkt bronimy, tak? Nie, nie zabieramy się za inne.
Tak, tak, bo nie ma co, bo ktoś musi bronić ten punkt.
No tak. Niemcy, kurna, przejęli nam C. Jadę już do was, spokojnie. Oh shit.
Za kolesiem wszedłem, go zajebałem, dobra.
Okej.
Uważaj, uważaj, bo tutaj... O, jedzie kolejny na rowerku.
Jestem w posiadłości, jestem w posiadłości już. Widzę, widzę, widzę.
Kurwa, tu idzie i...
Jest, zraniłem go troszeczkę.
To, to ty tu idzie teraz.
Jest, zdjąłem, zdjąłem ziomeczka.
Dobra, dziabnięty, dziabnięty, dziabnięty.
Kurwa, to...
Wow, strzelają do mnie. Uwaga.
Strzelają, strzelają, uważajcie.
Wojna w chuj tu już teraz.
Aha.
Granaty rzucają.
Aha.
Też rzucimy granatami.
<clears throat> Ja mało rzucam granatami, bo kurczę, ja takie, ja rzucam tymi granatami, mam wrażenie, że nic się nie dzieje, jak ja rzucam tymi granatami.
Dzieje się, dzieje się i to dużo.
Ale mam taki punkt kamperski, że oni w ogóle mnie tu nie widzą. A tak strzelam do wszystkich.
Bardzo dobrze.
Jest tam jeden w krzakach, się czołga.
Bardzo dobrze. Marcin, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Nie żyje.
Dobra, dziabnij go.
Na zewnątrz.
Dobra, ja... O, widzę, widzę go. Fuck. Idzie po lewej stronie. O kurna, dwóch idzie, dwóch idzie.
Widzę gnoja.
Jest w środku jeden, uwaga Max, Max jest w środku!
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jest w środku.
Kurwa.
Tak, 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 jest w środku.
O kurna! Nie, jest w środku, jest w środku.
Jebnąć granatem?
Idę, idę, idę po niego.
I od, od, od przodu idzie i kolejny na rowerku.
A!
Jebłem tam granatę?
O fuck! Spokojnie.
Zajebałem chuja.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, ja kolejnego też zajebałem.
Drugi granat rzucam.
Tak? Tego w środku co był?
Tak, tego coś wybiegał, bo on wybiegał przez chwilę i zajebałem go.
Ja go, a ja go zajebałem granatem.
Dobra. Bardzo dobrze.
Uważaj, bo tam... Yy... Tu chyba znowu jest gdzieś w ruinach, mi się wydaje.
Dziabnięty, dziabnięty, dziabnięty.
Jest, uwaga, podchodzi!
A! O, dzięki Bladii, dzięki Bladii.
Dobrze, połączony ogień. <clears throat> Ja tu mówię, a tu tak was...
Urat uratowałeś mnie.
Uwaga, jedzie, jedą na rowerkach!
Jadą, no.
Dziabnięty, pięknie.
Wybuch! Elegancko! Widzieliście jak wybuch?
Granatem!
No.
Granatem go zajebałem. Cześć, tu jest drugi.
Ale, ale jeden chyba jeszcze żyje.
Je, tak, drugi pojechał, dwóch było na
Idzie do cie-,
Kurwa, ładuję!
rowerku.
idzie do ciebie.
Widzę.
Dobra, o fuck, granat.
No strzelaj, kurwa!
Zabijesz go?
Nie mogę strzelać, chuj... Nie. Idzie, idzie strzelać.
Jest na rowerku kolejny.
Dobra, zajebałem kolesia.
Tak, dobra.
<clears throat> Oni zawsze na rowerkach jadą jakby w tym samym kierunku.
Kurwa! Zajebał mnie, idzie, idzie od strony ruin jeden.
Dobra.
Ja przeładowuję.
Zajebał chuj.
Wow! Widzę go!
Dobra, już się loadinguję.
Wygramy tą wojnę, wygramy, dobrze nam idzie obrona.
Shit, rzuca... Rzucił granat, rzucił granat!
Już jadę, rowerek!
Jest, dobra, ściągnięty, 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 okej.
I zapierdalam rowerkiem!
Spokojnie.
Kurwa, bo...
Dobrze jest, dobrze, elegancko bronimy tą pozycję.
dziewięćdziesiąt
Tak jest.
Wygramy, jeszcze dziewięćdziesiąt siedem, o, na ro- biegnie jeden.
siedem procent! Dobra, jadę na rowerku już do was.
Widzę, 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 ściągnięty.
Jest zapier- zapierdolony, jest.
Ej, granat! A!
Uwaga!
<laughs> Wyleciałem w powietrze.
W ruinach.
Cholera.
Jeden w ruinach był, nie wiem, czy go nie zabiłem.
Rower mi...
Chyba nie, on mnie zabił. Granatem mnie ktoś zabił.
No bo rzucał, właśnie w ruinach był jeden ten, co rzucał granatami.
Nie, wygraliśmy!
Yes!
Yeah! No to jak oceń tą bitwę? No to pięć chyba, no elegancko było.
Zajebista bitwa była.